Ja jestem Carebara diversa. Nie, ja jestem Carebara diversa. What the fuck? Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony Carebara diversa i trochę dziwnemu naszemu funkcjonowaniu z tą patologią, która się obecnie dzieje na rynku. Bo nie ukrywając, macie tutaj u mnie w tym momencie dwie Carebara diversa, które pochodzą z dwóch różnych populacji. I tak naprawdę te populacji tajskiej to mogą nawet nie być Carebara diversa, tylko jakieś inne Carebara, które nie są jeszcze oznaczone. A tu macie taką prawdziwą Carebara diversa, która jest z populacji chińskiej. W ogóle to jest też ciekawa kwestia, że możecie zobaczyć, jak się różnią anatomicznie od siebie, że ta z populacji tajskiej jest takim, wiecie, byczkiem, bym to powiedział, że widać, że kreatynka wleciała i że jest bardzo dobrze zbudowana, a ta z populacji chińskiej, no jest taka, bym powiedział, chuderlawa, jest trochę mniejsza i na pewno ma dużo mniejszy tułów. Odwłok też jest trochę mniejszy, no i wydaje się ogólnie mniejsza. Widać, że ta populacja trochę inaczej się wykształciła i znacząco się różni od tych tajskich. I to jest właśnie dość ciekawa kwestia, bo te właśnie są poliginiczne, a te tajskie najprawdopodobniej bardziej są monoginiczne. I jak rozmawiałem sobie z panem ekspertem od Carebara diversa, czyli Danielem, to on też wspomina właśnie, że te z populacji tajskiej lubią sobie odrywać kończyny, lubią być agresywne w stosunku do siebie, no i bardzo niechętnie przyjmują nowe królowe. A zasadniczo ta chińska, no już nie ma tych problemów. I też ogólnie podejrzewamy, że najprawdopodobniej mogą się rozmnażać sownie, czyli że mają tam inbreeding. I taka konkluzja jest dość ciekawa właśnie z tej przyczyny, że jak spojrzycie sobie na rynek chiński, o ile jesteście obeznani w takich hurcikach i tych kwestiach, to nigdy nie znajdziecie rójkowej królowej na rynku chińskim. Zawsze znajdziecie odłowione kolonie i nigdy nie pojawia się, wiecie, taka typowo rójkowa królowa z tych rejonów, a z innych rejonów już Azji pojawiają się typowo królowe rójkowe. Co daje nam do zrozumienia, że raczej ich model rozmnażania się znacząco różni od tych na przykład Carebara tajskich. Dlatego będziemy to sprawdzać sobie na kanale i będziecie obserwować sobie żywot tej oto właśnie królowej i będę wam dawać aktualizację, jak sobie ona radzi. Jednocześnie różnice pomiędzy tą królową z Tajlandii a tą królową z Chin jest taka, że mogą przyjmować od siebie potomstwo. Nie wiem, jak wygląda to w drugą stronę, bo niestety moja królowa nie ma swojego potomstwa, ta chińska, więc na ten moment będę musiał chwilowo podkraść tajskiej, co zrobiłem. Możecie zobaczyć, jak one transportują sobie potomstwo normalnie od siebie i najprawdopodobniej mogą przyjmować się nawzajem od siebie, więc te różnice pomiędzy nimi nie są aż takie znaczące. Ewentualnie występuje u nich coś podobnego jak u Camponotus, że mimo że są z różnych gatunków, to i tak przyjmują te potomstwo i mogą żyć sobie wspólnie ze sobą i nie mają jakichś większych konfliktów. Ale raczej podejrzewałbym to, że to jest jakiś podgatunek. Tym bardziej, że mamy i tak już wiele opisanych podgatunków właśnie Carebara diversa występujących w Azji. Jeżeli dobrze pamiętam, to ich chyba było ponad 10.
Podobną ilość macie na przykład Pheidole megacefala, to jest taka ciekawostka, której niewiele osób może sobie zdawać sprawę, ale w Afryce macie chyba z 8 Pheidole megacefali, takich wiecie podgatunków typowo, które występują też w różnych częściach Afryki i potrafią też w ogóle robić szkody, to jest też taka ciekawostka, ale to nie dziwi mnie też, że takie rzeczy się mogą dziać u nas. Teraz rodzi się trochę nieciekawy problem, że warto byłoby może oznaczać populacje, z których są brane właśnie te Carebara diversa, bo ma to trochę znaczenie, bo taka populacja na przykład chińska znacząco się różni od tej tajskiej, a jeżeli dobrze rozumiem, to nie mamy w różnorakich sklepach zaznaczone tego i bardzo dużo Carebara diversa z Europy w ogóle mogą nawet nie być typowo tymi Carebara diversa, co ludzie myślą, że mają. I to jest właśnie taka dość ciekawa kwestia, która myślę, że za jakiś czas będzie bardziej funkcjonować w środowisku, że będziemy chyba bardziej na to zwracać uwagę. Bo to trochę nie jest chyba w porządku, że mamy w sklepach dostępne mrówki, które zasadniczo są oznaczane na słowo honoru, a mogą nie być tym, czego poszukujecie, bo jeżeli szukacie takich typowo Carebara diversa, no to to, co jest, no to jest tylko takim substytutem, bo to nawet jakbyście sobie wzięli te królowe, które możecie znaleźć właśnie w tych sklepach i porównali ze zdjęciami do oznaczenia tych carebara, no to zobaczycie znaczące różnice anatomiczne na głowie. W ogóle jak widziałem zdjęcie głowy tej właśnie populacji tajskiej, to ona wygląda, jakby dostała młotkiem, a ta chińskiej no inaczej wygląda. Więc to jest dość ciekawa kwestia. I wydaje mi się, że warto też o tym właśnie napomknąć i wspomnieć. I jakby się okazało, że na przykład te z populacji chińskiej, bo na ten moment podejrzewamy je o ten e-breeding, chociaż nie wiemy, czy to na pewno się dzieje, choć istnieją na to przesłanki, bo były nawet nagrania dostępne na przykład na Instagramie, gdzie królowa kopulowała z samcem normalnie w kolonii, jak sobie szły wężykiem, więc to jest rzecz ciekawa i to jest właśnie z populacji, jeżeli dobrze rozumiem, chińskiej, więc to jest kwestia, którą będziemy najpewniej w najbliższych latach wyjaśniać w naszym mrówczarskim świecie i może dojść do takiego przewrotu kopernikańskiego, że nagle jedne będą fe carebara, a drugie będą spoko. Poza tym w ogóle muszę wam się pochwalić, że ta druga królowa, którą niedawno otrzymałem tam z Ants Invasion, to był ostatni, wiecie, taki rzut mrówek, który tam od nich miałem przed zakończeniem współpracy, z budżetu takiego mojego sklepowego. Bardzo fajnie przyjęła sobie potomstwo i w ogóle królowa nawet z robotnicami się super zaprzyjaźniła, więc najpewniej będziecie mogli za jakiś czas, chyba że ktoś chce teraz, bo to zasadniczo jeszcze się waham, ale raczej będę sprzedawać te kolonie, więc jeżeli ktoś by chciał, to napiszcie mi na fanpage, to mam taką fajną kolonię Carebara za 320 zł, już wyprowadzoną zasadniczo, że jak wyjdzie to potomstwo, co ona teraz ma, to będziecie super zadowoleni, bo to będzie chyba około 100 robotnic. Naprawdę, potomstwa nawaliłem jak powalony. Ale poza tym populacja chińska trafiła tutaj właśnie do takiego zbiornika, który zrobiłem dla tych właśnie carebara i ja się śmieję, że to jest po prostu idealne dla nich warunki. Dajecie im trochę koreczka, dajecie im torf, dajecie im trochę piasku i mrówki są zadowolone. Jezus Maria, jak ja widzę, jak ta królowa sobie, wiecie, od razu z robotnicami myk pod korek i sobie tam żyją, to jestem po prostu happy. I w ogóle zauważyłem, że te mrówki, nie wiem, jak mają wybór próbówka, korek czy coś tego typu, to się zawsze pod tą korą chowają. Najlepiej też nie robić nie wiadomo jak grubej tej warstwy, wiecie, ziemi, która jest na arenie, żeby mrówki też miały możliwość, wiecie, nie zakopać się wam permanentnie, tylko żebyście mogli je obserwować. Więc taki dobór, który ja tutaj zrobiłem, wydaje mi się, że jest idealny. Mrówki też mają oczywiście drapieżne roztocza wrzucone, wiecie, instant, bo wolę nie ryzykować, tym bardziej, że ta królowa mnie sporo kosztowała, bo ta z populacji chińskiej, która będzie do stabilizowania, bo na ten moment ona jest niestabilna, kosztowała mnie też 300 parę złotych, więc zasadniczo tą królową, którą byście ode mnie brali, ja bym spłacił sobie tą chińską królową. Polecam pisać na fanpage po tę królową, bo wydaje mi się, że fajna, wiecie, kolonia i dość moim zdaniem sprawdzona, no bo ona ma swoje już robotnice, takie, wiecie, wyprowadzone z tych poczwarek, co poszły. No i królowa też cały czas czerwi, więc polecam się. Ale też tak, co muszę wam powiedzieć, że tą jedną populacji tajskiej też sobie zostawiam w ogóle, więc będę mieć dwie kolonie, która będzie określana teraz u mnie Carebara Thai i Carebara Chiny. I tak będę je określać teraz i jeżeli będę robić odcinek o Carebara tych tajskich, to będziecie mieli Carebara Thai. I ja teraz będę też stosować to, że jeżeli by kiedykolwiek na moim sklepie pojawiły się te Carebara z Tajlandii, to będą miały dopisek Carebara Thai. A jeżeli będą Carebara z Chin, no to Carebara Chin. Więc tak będzie to funkcjonować przynajmniej u mnie. Bo wydaje mi się, że to też będzie w stosunku do was fair. No i też będzie to dla was jasne, jakie widzicie Carebara. Bo trochę, wiecie, mówienie, że a tutaj widzicie chińskie, a tutaj tajskie, może was irytować. Więc jak będę dodawać po prostu Carebara Chin, no to wydaje mi się, że będzie dla was spoko. Ewentualnie jeżeli chcecie, nie wiem, wymyślić jakieś inne kryptonimy na to, jak je określać i dla was byłoby to sensowne, dzielcie się proszę w komentarzach, bo dla mnie to jest też spoko kwestia. No i będziemy pewnie robić różnorakie jeszcze eksperymenty w przyszłości, ale na ten moment najbardziej będę się skupiać, żeby ta kolonia chińska super wyrosła i super sobie zajęła areały terenu, że ich habitat, który będą u mnie żyły, był jak najlepszy, jak najbardziej przystosowany dla nich. Wręcz w ogóle będę mieć na tym moim stole do pokazywania mrówek przygotowane już dla nich całe, wiecie, formicarium First Step, który kiedyś był w innej kolonii Carebara tajskiej, który był, wiecie, gniazdo ziemne plus wielka arena, którą Daniel zrobił chyba jedna z w ogóle z jego pierwszych, jeżeli dobrze pamiętam. Więc mrówki będą miały tam zarąbiście, będziecie mogli oglądać te szlaki. W ogóle tam chyba było to nagranie, co ja karmiłem szczurami i inną kolonię Carebara u znajomego, kiedy jeszcze ta arena u niego była i miał fajną kolonię, niestety, która Się przekręciła z czasem, bo miał niestety dość niefajnego pracownika, który mu nie ogarnął, kiedy pojechał na wakacje. No ale ogólnie to jest taka kwestia z mrówkami, że pamiętajcie, że takie mrówki trzeba dbać i trzeba o nie pilnować, bo potem może iść różnie. No nic, jest odcinek to dość pewnie przegadany, ale wydaje mi się, że też takie lubicie, więc co, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie miły komentarz i widzimy się w następnym filmie. Cześć!